Z tej strony ja, Adam. Dzisiaj zagramy w grę Avatar na Windows. Tak wygląda gra. Poczekajcie. Okej. Okay. To oczywiście. Dobra. Wkładamy. I to są takie dwie potrzebne rzeczy. Tym się oczywiście chodzi lub naciąga. Tym to nie wiem, co się robi za bardzo. A to jest taka rzecz ogólna do bicia się. Tak, tak to wygląda. Jeszcze się nie... O, jak widzicie. Taka rzecz odpowiada za to wszystko. Ja stanę teraz gdzie indziej i będę stał i grał. Okej, poczekajcie. Już jestem. Okej. Do tego polecam stać, nie? Okej. Ładuje się. Trzeba w tym samym czasie kliknąć A i B. B jest tu, A z przodu. Tak to wejdę na mój profil. Tak to może zacznę od pierwszego. I zaczynamy grę. Mam nadzieję, że dobrze mnie słyszycie. Zobaczę, jak tam.
20,000 years of peace, balance, and harmony have come to an end.
Poczekajcie.
Once again, the world begins to set
Tak zawsze się zaczyna początek jakby coś.
and the world begins to change.
O.
Once again, it is time for a new warrior to help prepare the people for the dark times to come, to emerge from the darkness in order to stand against it.
Dać wszystko?
A się klika. Ładuje się. Tylko... O, jest okej. Czekajcie, widzicie tam tą postać? Poczekajcie. O. Ha. To jestem ja. Okej. Ta gra oczywiście lepiej wygląda na się. Kurde. Poczekajcie. Ja tu ruszam. Okej. Tak. Nie, to już wolno. Okej, jak widzicie, to... Gdzie tu iść? Jak widzicie? Uwaga. Kurde. Dawno to nie grałem, nie wiem gdzie iść. No. Okej, tak wygląda. Wiem, że się skręca. O! To tam widzicie, jak się tak klika z prawy? A tutaj od początku łuku, jak go chcecie napiąć, to klikacie B ciągle. Widzicie, nie dosięgam. Z X. O. Okej, biegam. Go, go! A widzicie, to jest łatwe. Dla mnie jak na razie. Sorry, że tak cicho mówiłem, ale nie jestem przyzwyczajony do nagrywania z gier. Zazwyczaj to sobie grałem w to sam, akurat. O, widzieliście, jaki piękny to był zamach? Też tak można zrobić, ale bardzo trudne. Już z tego co pamiętam.
Okej. Nie widzi mnie. Okej, jak widzicie, udaje mi się te ruchy teraz i za każdym razem jak chcę się przeskoczyć na przykład. A, już wiem, do czego to służy. Do takiego czegoś, żeby patrzeć, nie? To też się zbiera, bo to jest takie życie. Okej. Tą grę można się bardzo fajnie nią pograć. Polecam. Ona nie jest tylko na Nintendo, na komputer też jest. Ale mi na komputerze akurat nie działa. Wiecie? Ja wam bym polecał wziąć właśnie na Nintendo, bo albo na komputer, jak kto woli. Na komputerze jest lepiej, ale mi niestety nie działa. Nie idź stąd, wybiegam coś powiedzieć. I ta gierka za chwilę się skończy gra. Nie? I ogólnie grę polecam kupić. O kurwa. Skakuję. Najlepiej tak nawala. Jak chcecie wbić, to ruszacie tym jakby takim pilocikiem. Nie. Dobra? Czy ja tu nie byłem? Nie. Okej. I tutaj ogólnie fajnie jest. Też jest właśnie z tej gry, też jest film. Bardzo fajna gra, tylko że jak jest to wszystko jest po angielsku, to jest problem. Wiecie? Okej.
Okej. Widzicie? Gierka jest bardzo, ale to bardzo fajna. Teraz tylko nie wiadomo, gdzie iść, bo to jest trudne to jest. Przynajmniej nigdy. Kiedyś to przeszedłem. Nie wiem jak. A tędy. Chyba. Tak? Nie? Nie. Nie. Tu. Dobra. A tędy. Sorry, że się tak nie odzywałem. Dobrze idę, czy niedobrze w końcu? Nie wiem. Okej. Cool. Mam nadzieję, że wam się film podobał. Jeśli tak, to dajcie łapkę w górę lub napiszcie jakiś komentarz, zasubskrybujcie, polecajcie mnie i cześć, na razie, pa.